Dzień dobry. Cieszę się, że jesteście. W tym tygodniu również mam dla Was sporo informacji. Ostatni tydzień upłynął nam pod znakiem zapowiedzi, zarówno filmowych, jak i konwentowych. Dotarłem też do informacji o konkursie, który umknął mi w czasie jego ogłaszania, ale i tak jest warty uwagi. Zapraszam do wysłuchania. W tym roku konwent Kapitularz również odbędzie się w formie cyfrowej. Tegoroczna edycja odbędzie się w dniach 11 i 12 września. Twórcy zaplanowali dla uczestników klasyczne konwentowe atrakcje. Spotkania z gośćmi, fanowskie prelekcje oraz gry RPG. Program konwentu ma być na bieżąco aktualizowany na facebookowej stronie wydarzenia. Konwentem warto się zainteresować. Nie tylko jest bezpłatny, ale też jeden z jego organizatorów został nominowany do Śląkwy w kategorii Fan Roku za zorganizowanie zeszłorocznego kapitularza. To zaś oznacza, że organizatorzy wiedzą, co robią. Nie mówiąc już o tym, że miło być częścią społeczności bez konieczności wychodzenia z domu. W związku ze zbliżającą się premierą filmu Diuna w sieci pojawia się coraz więcej materiałów promocyjnych. Na początku zeszłego tygodnia zostaliśmy uraczeni zestawem plakatów przedstawiających odtwórców głównych ról w kostiumach i charakteryzacji. Pod koniec zeszłego tygodnia zaś pojawił się oficjalny, główny trailer filmu. Tego samego dnia udostępnione zostały również dwa utwory wchodzące w skład soundtracku filmu, a skomponowane przez legendarnego już Hansa Zimmera. Oczywiście linki do wszystkich znajdziecie w opisie. Znajdziecie tam też link do albumu, w którym użytkownik Reddita o pseudonimie Taxlack wyeksportował z trailera co szóstą klatkę w wysokiej rozdzielczości. Jeżeli więc szukacie materiałów na tapetę, na pewno znajdziecie. Przypominam, że za reżyserię odpowiedzialny jest Denis Villeneuve, którego znamy z takich pozycji jak Sicario, Arrival czy Blade Runner 2049. A więc człowiek, który wie, jak zrobić naprawdę dobre science-fiction. W połączeniu z jego wypowiedziami, w których wyraża przekonanie, że to najlepszy film, jaki kiedykolwiek zrobił, pozwalam sobie optymistycznie podchodzić do jakości produkcji. I już wiem, że na film pójdę do IMAXa. Rzeczywistość nie jest jednak tak radosna, jak może się wydawać. Przypomnieć należy, że w filmie znajdzie się adaptacja tylko pierwszej połowy pierwszego tomu powieści. Powstanie dalszych części uzależnione jest więc wyłącznie od tego, jaki sukces kasowy odniesie film. Pewne obawy budzi też fakt, że Diuna to zwyczajnie trudna książka do przeniesienia na ekrany. Wersja z 1984 roku nie przyniosła oczekiwanych zysków. Twarde science-fiction uznawane jest za niszowy gatunek. A ostatni film Villeneuve'a, Blade Runner, kosztował studio Lionsgate 80 milionów dolarów w stratach. Możliwe więc, że film, który otrzymamy, nie będzie tak wierny książce, jakbyśmy sobie tego życzyli. Ja jednak pozostaję dobrej myśli. Jeżeli nic innego, to efekty specjalne i casting z pewnością stoją na najwyższym poziomie.
Do przedsprzedaży za sprawą księgarni Sf trafił zbiór opowiadań Wojciecha Szydy pod tytułem Sajens Fikcje. Informacje o zawartości tomu pozwalam sobie przytoczyć za blogiem Wojciecha Sedeńko, skąd zaczerpnąłem tę informację. Zbiór Wojciecha Szydy zawiera ułożone w spójną kompozycję opowiadania i miniatury z różnych okresów twórczości autora. Znajdują się w nim teksty nigdy nie publikowane, jak napisany specjalnie do książki Trzy wersje Piłata 2020 oraz Miasta swoich ulic 2021, a także utwory odnalezione po latach, jak Cmentarz Światła, Halo, czy pan mnie słyszy? Cztery ściany oraz inne. Jest również poświęcony Maciejowi Parowskiemu tekst Memento, Szuflady chmur 2020, na który zwracam szczególną uwagę czytelników. Opowiadanie ukazało się w NF, ale w numerze z nieszczęsnym tekstem Komudy, przez co nikt go nie przeczytał. A szkoda, bo to było opowiadanie numeru, a może i roku w Nowej Fantastyce. Całość zamyka ostre opowiadanie Political Fiction Pętla, pierwodruk, pisane w 1996 roku, które znów wydaje się mrocznie aktualne w kontekście zawirowań geopolitycznych za wschodnią granicą. Razem do zbioru weszło ponad 20 tekstów, w większości połączonych koncepcją fikcji apokryfu. Zdaniem autora można je określić jako metaliterackie zabawy na poważnie, bardzo poważnie, a nawet śmiertelnie poważnie. Choć są tu także teksty humorystyczne. Książka liczy sobie 240 stron, wydana będzie w twardej oprawie, a cena wygląda zachęcająco. Osobiście ciekawi mnie ta opinia o opowiadaniu roku w Nowej Fantastyce. Mając okazję, pewnie spróbuję się z nim zapoznać. Dwudniową przerwę w produkcji zaliczył spin-off Gry o Tron Dom Smoka. Po tym jak w poniedziałek okazało się, że jedna z osób pracujących przy projekcie wykazała pozytywny wynik testu na COVID. Osoba z pozytywnym wynikiem oraz osoby, które pozostawały z nią w kontakcie, poddały się izolacji, zgodnie z normami przyjętymi na planie serialu oraz ogólnymi wytycznymi w branży filmowej. Nie był to jedyny serial, nad którym pracę przerwał COVID. Z podobnymi problemami borykają się również Westworld od HBO oraz Bridgertonowie od Netflixa. Znamy reżysera nowego filmu z serii Blade, leciwej już franczyzy o łowcy wampirów. Od 2 lat wiedzieliśmy, że główną rolę zagra Mahershala Ali. Za scenariusz odpowiadała będzie Stacey Osei-Kuffour, ale dopiero teraz dowiadujemy się, że reżyserem będzie Bassam Tariq, który nie ma na swoim koncie kasowych przebojów, ale jest obiecującym twórcą. Ponoć z potencjalnymi reżyserami spotykano się od miesięcy, ale to wizja Bassama Tariqa przekonała wszystkich, że warto powierzyć mu kierownictwo. Nikogo pewnie nie zaskoczę, jeśli powiem, że nikt nie zna przewidywanej daty premiery.
Na swoim facebookowym profilu Michał Cholewa ogłosił, że jego powieść Dzika Karta dostępna jest teraz również w formie audiobooka w serwisie Audioteka. Trzeba tutaj zaznaczyć, że jest to szósta pozycja w cyklu Algorytm Wojny. Audioteka, swoim zwyczajem, udostępnia naprawdę obszerne demo audiobooka na swojej stronie. Godzina powinna wystarczyć, aby ocenić, czy książka to coś, czym jesteśmy zainteresowani. Lektorem powieści jest Wojtek Masiak. Serwis szuflada.net ogłosił konkurs graficzny Ziemia i Powietrze. Szósta edycja mitologicznego konkursu graficznego Szuflady dotyczy bogów, demonów i istot nadprzyrodzonych wywodzących się z mitologii z różnych stron świata, związanych z ziemią i powietrzem, w sensie metaforycznym i dosłownym. Współorganizatorami są wydawnictwo Jaguar, wydawnictwo Poradnia K, wydawnictwo Uroboros oraz wydawnictwo Zysk i Spółka. Termin nadsyłania prac upływa o północy 31 lipca 2021 roku. Konkurs przeznaczony jest wyłącznie dla pełnoletnich uczestników, zaś nagrodami są zestawy książek ufundowane przez współorganizatorów. Więcej szczegółów, łącznie z instrukcją opisania nadsyłanych prac, znajdziecie w regulaminie konkursu. Sam regulamin zaś wygląda na przemyślany i nie widzę w nim żadnych podejrzanych zapisów. Ale, oczywiście, musicie przeczytać go sami. Wiedźmińskie anime od Netflixa, Wiedźmin: Zmora Wilka, doczekało się oficjalnego trailera oraz daty premiery. Link do traileru znajduje się w opisie, a premiera nastąpi 23 sierpnia tego roku. Seria animowana jest przez Studio Mir, reżyserowana przez Kwang Il-hana, a za scenariusz odpowiada Beau DeMayo. Wygląda na to, że wszystko, co napisał Neil Gaiman, trafi w końcu na ekrany. Chłopaków Anansiego również czeka taki los. Zdjęcia do sześcioodcinkowej serii rozpoczną się jeszcze w tym roku w Szkocji. Mimo faktu, że jedną ze znaczących postaci w serialu jest Anansi, znany z amerykańskich bogów, serii nie należy traktować jako spin-offu ani prequelu. To całkowicie samodzielna historia. Może to być ciekawa opowieść. Nie jestem nią tak podekscytowany jak drugim sezonem Dobrego Omenu, ale jestem przekonany, że będzie w najgorszym wypadku przyzwoita. Koło Czasu doczeka się drugiego sezonu. Wiadomość zaskoczyła fanów, ponieważ nikt nie znał nawet daty premiery pierwszego sezonu. Jedyne, co było wiadome o projekcie, to logo serialu. Reszta stanowiła wyłącznie plotki. Później, pod koniec tygodnia, pojawił się plakat promujący pierwszy sezon i to z niego znamy datę premiery. Jest nią listopad bieżącego roku. To dobra i radosna wiadomość. Sytuacja, w której o drugim sezonie dowiadujemy się przed premierą pierwszego, jest z pewnością wyjątkowa, ale nie przeczę, że przykuła moją uwagę. Zwłaszcza, że plakat promujący pierwszy sezon wygląda jak okładka książki, którą chciałbym mieć. Kto wie, może będzie to pierwsza książka z serialową okładką, którą z radością kupię. Nie Portal The One Ring zgromadził w jednym miejscu wiele informacji o nadchodzącym serialu osadzonym w Śródziemiu. Polecam przeczytać artykuł źródłowy, ponieważ jest naprawdę ciekawy. Jeżeli zaś nie władacie językiem angielskim, to zarówno tłumacz DeepL, jak i tłumacz Google z łatwością poradzą sobie z ogarnięciem artykułu. Dla tych z Was jednak, którym nie chce się klikać, przygotowałem co ciekawsze, moim skromnym zdaniem, fragmenty. Elementy i ustępy Silmarillionu i niedokończonych opowieści są licencjonowane przez Amazon. Serwis The One Ring spekuluje, że chodzi głównie o fragmenty dotyczące Numenoru i Pierścieni Mocy. Amazon posiada prawa do merchandisingu. Możemy się więc spodziewać akcesoriów i gadżetów. Na planie serialu obecnych jest trzech ekspertów do spraw świata Tolkiena. Władca Pierścieni i Koło Czasu mają wspólną ekipę i reżyserów. Premiera wymierzona jest w środek roku 2022. Oznacza to ogromną presję na ekipę od postprodukcji. Nagość pojawia się w serialu rzadko i nigdy w seksualnym kontekście. Szeroko spekuluje się, że chodzi o proces zamiany elfów w pierwszych orków. Wizualia nawiązywać mają do ofiar obozów koncentracyjnych. Sauron nie zostanie ujawniony w pierwszym sezonie. Fabryka Słów planuje we wrześniu bieżącego roku wydać pierwszą księgę Pustynnego Księcia. Książka autorstwa Petera V. Bretta dzieje się 15 lat po zakończeniu cyklu demonicznego. Powtarzam, raz jeszcze i z pełną złośliwością, księgi pierwszej. W oryginale książka wydana jest w jednym tomie i liczy sobie 656 stron. Innymi słowy, spokojnie można by wydać ją również w jednym tomie i u nas. Fabryka wydaje się jednak zdeterminowana dzielić książki na tomy i ukrywać w ten sposób ich prawdziwy koszt. Już pierwszy tom cyklu demonicznego, Malowanego Człowieka, rozdzielili w stosunku 500 stron do 300. W oryginale miał on nieco ponad 400. Nie dajcie się też przekonać, jakoby polskie tłumaczenie tak straszliwie spulchniło książkę. To nieprawda. To, co naprawdę ją spulchniło, to szerokie marginesy, duża czcionka i niepohamowana chciwość. Znamy już finalistów World Fantasy Awards. Przedstawię więc kandydatów w najważniejszych kategoriach. W kategorii powieści finalistami są Piranesi, Susanna Clarke, Trouble the Saints, Alaya Dawn Johnson, The Only Good Indians, Stephen Graham Jones, Mexican Gothic, Silvia Moreno Garcia, The Midnight Bargain, C.L. Polk. W kategorii nowel finalistami są Ring Shout or Hunting Ku Kluxes in the End Times, P. Djèlí Clark, Stepsister, Leah Cypess, Fly Away, Kathleen Jennings, The Four Profound Waves, R.B. Lemberg, Riot Baby, Tochi Onyebuchi. Resztę kategorii możecie znaleźć na stronie SFF World. Link w opisie. Jednak news jest szczególnie znaczący ze względu na nagrodę za życiowe osiągnięcia. W tym roku otrzymają ją Megan Lindholm oraz Howard Waldrop. Lub, mówiąc jaśniej, otrzymają Robin Hobb oraz Howard Waldrop.
I to jest ze wszechmiar zasłużona nagroda. W dniach od 1 do 3 października na zamku w Nidzicy odbędzie się Festiwal Fantastyki. Zaproszenia przyjęli i potwierdzili już Paweł Majka, Wojciech Szyda, Leszek Błaszkiewicz. Będzie wystawa, będą wykłady uczestników festiwalu. To wspaniałe, że biorą udział w przygotowywaniu programu. Będą premierowe książki, będą happeningi na Podzamczu. Więcej informacji o gościach, planach i wydarzeniach znajdziecie na stronie festiwalu. Jeżeli zaś chcecie spać na zamku, trzeba się spieszyć. Tylko pierwszych 45 osób będzie mogło liczyć na zakwaterowanie. Reszta będzie musiała szukać tańszego, ale odleglejszego noclegu w samej Nidzicy. Brzmi szalenie klimatycznie. Okruchy. Dark Crayon zaprezentował projekt okładki do książki Wyspa Sachalin autorstwa Edwarda Wierkina. Książkę na rynek wprowadzi wydawnictwo Czarna Owca. W internecie pojawił się zwiastun serialu animowanego zatytułowanego Blade Runner Black Lotus. 13-odcinkowa seria ma ukazać się na jesieni bieżącego roku. Trailer, jak zwykle, wywołał pewne kontrowersje. Mnie szczególnie urzekł jeden z komentarzy, mówiący, że wygląda trochę jak skrzyżowanie Alita Battle Angel i Cyberpunka 2077. Po zastanowieniu ciężko się nie zgodzić. Tych z Was, którzy interesują się mangą i anime, zapewne zainteresuje fakt, że w sieci pojawił się trailer nowego filmu kinowego Dragon Ball Super Super Hero. Szczególnie interesujące w tej zapowiedzi są dwie rzeczy. Po pierwsze, na koncept artach wyraźnie widać dwie postaci, a mimo to wszyscy twórcy mówią o jednej nowej. Po drugie, pojawiają się zapowiedzi, że film będzie animowany w niespotykany dotąd sposób. Spekuluje się o jakimś specjalnym połączeniu ręcznej animacji i CGI. Ponadto pojawiły się zapowiedzi kilku tytułów, które ukażą się wkrótce. 10 żelaznych strzał Sama Sykesa ukaże się 7 września. Książka stanowi drugi tom cyklu Śmierć Imperiów, którego główną bohaterką jest Kal Kakofonia. Ziemia trwa George'a R. Stewarda oraz Osa Erika Franka Russella ukażą się 14 września. Obie książki ukazują się w ramach serii Wehikuł Czasu nakładem wydawnictwa Rebis. Podwójny Pasjans George'a R. R. Martina prawdopodobnie ukaże się w trakcie wakacji. Książka stanowi 10. tom cyklu Dzikie Karty. Cena Milczenia Jakuba Pawełka pojawi się w sklepach 28 lipca nakładem wydawnictwa Warbook. Godzina Zero Craiga Alansona ukaże się w sklepach 26 sierpnia. Książka stanowi piąty tom cyklu Expeditionary Force. Za informację o premierach należy dziękować serwisowi katedra.nast.pl. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym tygodniu. Jeżeli lubicie długie serie, zasubskrybujcie kanał. Seria fantastycznych wiadomości będzie trwała jeszcze bardzo długo. Do usłyszenia za tydzień. Paskud.